Cześć! Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o bardzo ważnej części certyfikatu, to znaczy o pisaniu. Z tego co wiem, to najbardziej boicie się pisania. Pisanie to jest coś, czego nie ćwiczycie. Często jest tak, że wszystko rozumiecie, wszystko potraficie powiedzieć lepiej lub gorzej, ale pisanie to jest coś, czego nie robicie na co dzień, a na egzaminie jest to bardzo ważna część egzaminu i na poziomie B1, nie mówiłam o tym wcześniej, ale to też warto wiedzieć, żeby zdać egzamin, to z każdej z 5 części musicie mieć minimum 50%. Więc nie może być tak, że z jakiejś części będziecie mieli 90%, a z jakiejś części na przykład 30%. Nie. Z każdej części musicie mieć minimum 50%, też z pisania, żeby zdać egzamin. I chcę Wam dzisiaj powiedzieć takie najważniejsze, bardziej ogólne informacje o pisaniu, a w kolejnych filmikach będę już mówić dokładniej o różnych gatunkach i też będę Wam dawać rady, jak pisać, o czym pamiętać. Więc jak wygląda pisanie? Wasze zadanie egzaminacyjne to napisanie dwóch tekstów. Jeden tekst jest krótki, a drugi tekst jest długi. I zawsze jest tak, że macie do wyboru trzy zestawy. To znaczy jeden zestaw ma dwa zadania, drugi zestaw ma dwa zadania i trzeci zestaw ma dwa zadania, a Wy wybieracie jeden z tych trzech zestawów. Tak jak w restauracji. Wybieracie zestaw i w ramach danego zestawu musicie wykonać dwa zadania, krótsze i dłuższe. Tak jak w restauracji jecie pierwsze danie i jecie drugie zdanie. Więc wybieracie jeden zestaw i w ramach zestawu musicie zrobić dwa zadania. Nie możecie zrobić tak, że zrobicie jedno zadanie, drugiego nie. Nie możecie zrobić tak, że wybierzecie sobie zadanie numer 1 z pierwszego zestawu i zadanie numer 2 z drugiego zestawu. Nie, tu już musicie być konsekwentni. Jeżeli wybieracie dany zestaw, to musicie zrealizować pierwsze i drugie zadanie w tym zestawie. I pierwszy, ten krótszy tekst, to jest zwykle tekst taki krótki, praktyczny, użytkowy. Na przykład życzenia z okazji urodzin, pozdrowienia z urlopu, ogłoszenie z informacją o tym, że coś zgubiliście. A więc taki krótki, praktyczny, użytkowy tekst o długości około 30 słów, plus minus. Natomiast ten dłuższy tekst to jest zwykle list, to może być opowiadanie, to może być recenzja filmu albo książki, to może być sprawozdanie, czyli opis na przykład wycieczki, na której byliście. I ten dłuższy tekst ma około 170 słów, a więc łącznie macie do napisania około 200 słów.
Ta liczba słów jest bardzo ważna, to jest jedno z kryteriów, to jest jedna z rzeczy, która jest oceniana. Wasze teksty nie mogą być ani za krótkie, ani za długie. Jest tam pewien dopuszczalny margines, jest ileś procent plus, minus. Możecie troszeczkę krótszy napisać albo troszeczkę dłuższy i to zostanie uznane, ale musicie te słowa po prostu liczyć. Więc gdy będziecie przygotowywać się do pisania, to po prostu musicie liczyć słowa. I często jest tak, że mój na przykład charakter pisma jest stały, więc raczej jest tak, że w jednej linijce na przykład zawsze będę miała 7-8 słów. Więc jeżeli w jednej linijce mam 7-8 słów, mam 10 linijek, mnożę, więc to jest dosyć łatwe do policzenia, ale może to dla Was dziwne, musicie po prostu te słowa liczyć. Więc to jest jedna rzecz. A druga bardzo ważna rzecz w pisaniu na egzaminie to, że nie możecie pisać tak całkowicie swobodnie tego, co chcecie i tego, co Wam przychodzi na myśl. To pisanie na egzaminie jest bardzo takie sformalizowane, to znaczy, że musicie zrealizować określony gatunek. I tak, jeżeli na przykład w tym pierwszym, krótszym zadaniu macie do napisania życzenia, to życzenia to jest pewien gatunek i życzenia jako tekst składają się z kilku ważnych elementów. Musi być zwrot do adresata, więc na przykład kochana ciociu, musi być data, musi być informacja, z jakiej okazji składacie te życzenia, musi być podpis. Te wszystkie takie drobne elementy są bardzo ważne. Więc pisząc musicie realizować określony gatunek i ten gatunek to na przykład życzenia. Ten gatunek to na przykład list, więc musi być początek, zwrot do adresata, muszą być pozdrowienia, musi być podpis, musi być miejsce i data. To wszystko składa się na ten gatunek. Więc zwłaszcza w przypadku tej krótkiej formy musicie ten gatunek zrealizować. To nie może być jakikolwiek tekst. I nawet taka drobna rzecz, jak na przykład oj, zapomniałam się podpisać, no ale przecież egzaminator wie, że to ja piszę ten egzamin. Nie. Piszecie życzenia i to są takie życzenia, jakie naprawdę napisalibyście do kogoś, wysłalibyście do kogoś i musicie podpisać się też w tych życzeniach. To jest jedna z rzeczy, o której moi uczniowie zapominają. Dobrze. I to samo dotyczy tego dłuższego tekstu, gdy musicie napisać list oficjalny, nieoficjalny, opowiadanie, opis czy recenzję książki lub filmu, który ostatnio oglądaliście. To wszystko w tych tekstach musicie zrealizować wymogi tego gatunku. Więc o tych gatunkach będę mówić w kolejnych filmikach, bo już mój czas się kończy, przekroczyłam 5 minut, więc pamiętajcie, musicie liczyć słowa, musicie zrealizować gatunek i musicie wykonać dwa zadania, krótszy tekst i dłuższy tekst. No dobrze, na dzisiaj to wszystko na temat pisania i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Będę już mówić dokładniej o tych różnych gatunkach i o czym pamiętać. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!